Proszę nie zadawać głupich pytań. To żadne głupstwa. Mówimy o śmierci człowieka. Nie zabiłem jej. Miałem jedynie problemy w firmie. Mówisz prawdę? Szczerze? Oczywiście. Jeśli nie ty, to w takim razie ktoś, kto nie lubi Weroniki, na przykład Marina. Co takiego? Weronika odebrała męża Marinie. Ksiądz z Marina nie skrzywdziłaby nawet muchy. Za to Ricardo dowiedział się, co zrobiła Weronika. Ma powoży, by z nią skończyć. Ricardo Alarcón jest mordercą. To był Chuy. On zabił Laurę. Nie wierzę. Przecież to jeszcze dziecko. Ktoś jednak musi być odpowiedzialny za tę śmierć. Nie bądź głupia i ślepa. Czój zabił Laura. Działaś jak mi groził. Po prostu nas pomylił. Mam nadzieję, że o tym nie zapomnisz. A może to ty zabiłaś moją siostrę? Oszaleje z tych nerwów. Nie chcę nawet myśleć, że Czuj mógł zabić Laurę. To na pewno nie on. Skąd masz pewność? Wiem, że on... Proszę mnie teraz nie zmuszać do myślenia. Coś ty powiedziałeś? To, co słyszałaś. Ty mogłaś zabić Laurę. Idiotka, skąd ten pomysł? Pokłóciłyście się, wymieniłyśmy się uwagami. Śmierć mojej siostry bardzo tobą wstrząsnęła. Jeśli będziesz tak dalej gadać, zamknę cię w szpitalu. A może boisz się, że powiem coś policji, nic im nie powiesz. I nie gruź mnie. Nie waż mi się zaszkodzić. Nie kłóćcie się, dziewczyny. Zaprowadź ją do pokoju. Daj jej pastylkę. Mam przeczucie, że znów jej odbija. Chodźmy. Chodźmy. Kto mówi? Marina. Po co dzwonisz? Chcę Ci przekazać wyrazy współczucia. Laura nie zasłużyła na taką śmierć. Tym bardziej nie z takich rąk. Znasz mordercę? Radzę Ci, żebyś natychmiast wywiozła syna z kraju. Po co mam go wywozić? To czuj, zabił Laurę. Nieprawda. Mówisz tak specjalnie. Myśl, co chcesz, ale to twój syn, Marino Alarcón. Dziś rano groził mi śmiercią. Człowiek, który zabił Laurę, myślał, że to ja. Milcz. Mój syn nie jest przestępcą. To ty tak twierdzisz. Wkrótce policja udowodni coś przeciwnego. Lepiej wywieź go z kraju, zanim go zatrzymają. Nie waż się go oskarżać. Grozisz mi? Może to ty zabiłaś moją siostrę? A może ty? Ze strachu przed utratą miłości Ricarda? Idiotka. Maryna. <śmienic> marina. Odcinek 95. piąty. En un mundo al revés De repente y algún día Nos volveremos a ver No sé si estás conmigo O si eres mi enemigo Yo solo sé Napisali coś? Zaraz zobaczymy. Laura Saldiver po ukończeniu nowicjatu złożyła śluby zakonne, ale opuściła klasztor z nieznanych przyczyn. Trwają poszukiwania nieletniego. Władze nie podają szczegółów. Ay, pobre muchacho. Tiene una mala suerte. Al parecer, los señores de Alarcón, Marlene y Ricardo, tendrán que competir ante las autoridades leznanie. para rendir declaración por ser los padres del menor supuestamente sospechosos. Oh, ¿Te das cuenta de lo que esto significa, Balbina? Sí. Tak, ale oni nie mają nic wspólnego z tą sprawą. Podobnie jak Czuj. Zbrodnia doprowadzi do nowego kryzysu w rodzinie. Co robicie? Dzień dobry. Czytałyśmy artykuł o śmierci tej zakonnicy. Daj popatrzeć. Buenos días. Buenos días. Komisarz Bressanutini. Mogę wejść? Pasen, por Oczywiście, por zapraszam. Desean, Słucham senores? panów. Días, senyoras, Komisarz Bressanutini i inspektor Felipe. Estamos Prowadzimy na dochodzenie na w sprawie śmierci Laury Salgibar. Szukamy Mariny Alarcon. Pues no Nie ma jej. A o co chodzi? Ośledzką. Jak możemy się z nią skontaktować? Nie wiem, dokąd weszłam. To mój telefon. Jak tylko przyjdzie, niech do mnie zadzwoni. Czuj... Śniadanie. pospiesz się, bo będzie zimny. Kogo niesie o tej porze? Proszę wejść. Gdzie czuj? A o co chodzi? Chcę z nim pobyć. To mój syn. Poza tym muszę go chronić. Dziwię się pan. Nienawidził pan czuję. A teraz nagle mówi pan, że chce go pan chronić. To było nieporozumienie. Nie wiedziałem, że czuj to mój syn. Teraz chcę z nim być tak często, jak tylko się da. Zwłaszcza wobec obecnej chwili. Dlaczego? Nie wiem, czy pani wie, ale Chuy był na miejscu zbrodni. Dla policji no, no, no. jest jednym z podejrzanych. Ale to nie znaczy, że jest mordercą. Dam się za niego pokroić. Ja też. Jestem pewien, że jest niewinny, ale musimy to udowodnić policji i zrobić wszystko, żeby nic mu się nie stało. Proszę pamiętać.